Witajcie moi drodzy, to będzie chyba najszybszy film, ale no tak mi wpadł pomysł do głowy, bo ostatnio na Facebooku bardzo dużo jest rozmów na temat lampek na komary. No i rzeczywiście poczytałem trochę o tych lampkach elektrycznych, poczytałem trochę o tych akumulatorowych i generalnie największym minusem wszystkich jest i długość pracy na baterii, jeśli chodzi o lampki takie do ładowania, i długość w ogóle, żywotność, jeśli chodzi o te elektryczne, ponieważ one bardzo szybko się psują i naprawdę polecam poczytać opinie ludzi, którzy, którzy komentują te materiały, bo na nich jest bardzo dużo informacji po prostu, który produkt działa dwie, trzy, cztery godziny bądź dwa, trzy dni i po prostu przestaje działać, no i trzeba odsyłać, jeśli to jest na Allegro, a jeśli to jest gdzieś z Chin, to hmm, no to wiadomo, no to możemy sobie to wyrzucić i możemy tam yy, napisać im tylko. Może nam kasę zwrócą. Słuchajcie, ja mm, czytałem też u Serafina na stronie, czytałem, yy, on tam fajną lampkę na Allegro polecił. Yy, możecie sobie wejść na jego Facebooka, tam zobaczyć sobie, pogrzebać, jak znajdziecie tą lampkę. Bardzo fajna lampka, yy, kosztuje w granicach pięćdziesięciu paru złotych na Allegro i, i, i z tego co się orientuję, to ta lampka jest warta tych pieniędzy. Ale ja poszedłem o krok dalej, robiłem jakieś tam zakupy, bo teraz są te konkursy na, związane z Euromanią na AliExpressie. No i tam jakieś zniżki i wpadłem na taki oto pomysł, zobaczcie. Zamówiłem sobie taką lampkę. Właściwie to taka lampa owadobójcza, można powiedzieć. Zamówiłem sobie taką lampę owadobójczą, maluteńką. Ona jest taka naprawdę, o taka, taka, taka lampka, nie za wielka. Zamówiłem sobie tą lampkę tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć, co się yy, dzieje i jak to działa. Czy to w ogóle działa. To kosztowało dwadzieścia złotych. Minus to, co wygrałem na tych loteriach, no to tam trochę mniej. Już wam mówię, lampka działa. Widzicie te owady tu w środku. Powiem wam, jak najlepiej używać ich. Generalnie nawet muchy się duże łapały, tu było więcej tego wszystkiego. Tylko już trochę posprzątałem, czy wypadło samo, jak niosłem. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie taka malutka lampeczka pozwoli nam yy, zabezpieczyć nasz namiot. Yy, Jak ona działa? Tu mamy przycisk włącz. Naciskamy przycisk włącz, uruchamia nam się, tak jak widzicie, światło i Do niego lecą owady, te owady rażone są prądem. Tutaj jest a zasilanie akumulatorowe, tutaj jest jeden, jeden, jedna bateria, jeden paluszek, więc szału tutaj nie ma. Już Wam powiem, jak naciśniemy jeszcze drugi raz, zapala nam się jasne światło, czasami do jasnego, właściwie to nie jest taki bardzo rażący, ale to po prostu telefon tak odbiera. I po prostu czasami do jasnego światła jakieś meszki lecą i wtedy te meszki też możemy się pozbyć, tak jak do telefonu czy do telewizora one lecą. Słuchajcie, robimy tak i trzeci raz to jest wyłączenie. Robimy tak, że yy, zamykamy się w namiocie, zamykamy sobie namiot, ewentualnie, żeby nam nic nie wlatywało z zewnątrz. Yy, powinno być do, używa- do użytkowania jakiejkolwiek z takich lamp powinien być, yy, pomieszczenie powinno być wygaszone światło, tak? Czyli powinno być ciemno. Wtedy sobie ustawiamy gdzieś na stoliczku i rzeczywiście słychać, jak się smażą yy, i słychać, jak je zabija, jak strzelają. Yy, więc yy, tak ona działa. A jak działa? Yy, tutaj ma w tylnej części ładowanie. Do tego zestawu producent przysyła nam taki kabelek z końcówką do ładowania. Także mamy taką końcówkę do ładowania. To z drugiej strony jest U S B, możemy sobie we wszystko wetknąć, w co nam pasuje. I teraz, moi drodzy, tak. Ta lampka, mówimy o tym konkretnym modelu. Ona jest bardzo podstawowa, na, na AliExpressie dostępna. Czy ją włączymy do zasilania i zostawimy na całą noc, czy ją naciśniemy z tej drugiej strony i ją uruchomimy, ona będzie nam świeciła kilka godzin i tak się wyłączy. Robiłem kilkunastokrotnie, to są testy robione w domu, na bardzo dużej powierzchni, nie w namiocie. W namiocie dopiero będę robił testy, ale robiłem sobie już w domu. Ona czy jest pod prądem, czy nie ma pod, czy nie jest pod prądem, ona jest po iluś godzinach po prostu nam się wyłącza. Na szczęście, na szczęście najgorsze dla wędkarza, karpiarza, czy, czy dla kogoś, kto bytuje w ogóle pod namiotem, bo to nie tylko musi być wędkarz, ale może być też turysta. Najczęściej jest tak, że po prostu najgorzej dziabią na samym początku, czyli jak wchodzimy, chcemy się położyć spać, zasnąć i nam wtedy latają przy twarzy i, i tak dalej. Więc yy, myślę, że jest to dobre rozwiązanie. To jest naprawdę bardzo mała lampka, natomiast tak jak mówię, jak wejdziecie sobie do Serafina na stronę, yy, na Facebooka, zobaczycie sobie inną lampkę, yy, trochę większą, yy, podobno trochę z mocniejszą baterią, ale nie wiem, jak to jest w rzeczywistości, bo nie, nie, nie jestem w stanie kupić wszystkich lampek, jakie są. Na pewno ta działa. Po... Ja ją użytkuję, już Wam powiem, jak ja ją użytkuję. Włączam sobie ją, kładę, kładłem sobie ją akurat koło telewizora, szedłem spać, żeby mnie nie raziła, gdzieś tam dalej. I ona sobie pracowała, od, odławiała te owady, zabijała je.
Do momentu, aż nie padnie bateria. Oczywiście próbowałem ją na zasilaniu awaryjnym zostawić jeszcze i też się wyłączała. Wyłącza się, rano, wyłącza się, rano wstaję i rano wstaję i po prostu czyszczę ją, podłączam do ładowania i również można ją <laughs> za dwadzieścia złotych, również można ją wziąć i w namiocie z tego samego, tak samo zrobić, można dwie kupić. Włączamy. Ona nie ma, wiem, że wie, czy ona nie ma jakiegoś strasznie rażącego światła. Wiem, że dużo osób narzeka na te lampki, że niektóre świecą jak świeczki albo jak, jak jakieś latarki mocne. Ta lampka jest umiarkowana i ona naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie daje światło, bardzo przyjemnie to działa. Natomiast, natomiast no jest, no łapie. Najważniejsze, żeby zabijała, bo też wyczytałem dużo artykułów, dużo opinii, komentarzy wyczytałem na, na, na Allegro i w różnych miejscach, że po prostu po dwóch dniach, po kilku godzinach, oczywiście lampy świeciły bez żadnego problemu, tylko nic nie zabijało, bo one fizycznie nie działały, nie raziły prądem. Nie wiem, jak jest w opisie tej, nie wiem, jak jest w opisie tej lampki, ona tutaj, zaraz wam powiem, to jest taka mała naklejka, bo tu nic nie było, żadnego pudełka nie było do tego nic, to po prostu przyszło zapakowane w piankę, w folijkę, do tego jest pędzelek i ta ładowarka, ten kabelek. Tutaj jest napisane, że jest... A, że możemy ją zasilać z ładowarki sto dziesięć dwieście dwadzieścia woltów, że ma jeden z pięć, możemy ją podłączyć do ładowania z, po U S B, to jest pięć woltów jeden amper i prąd, który tu, którym ona dysponuje, czyli podejrzewam, że pobór tego prądu na rażenie i na światło to jest pięć, tutaj jest pięć watów. Wiem, że takie profesjonalne, lepsze mają między trzydzieści watów a sześćdziesiąt. I za dużo też nie jest dobrze, bo to nie chodzi o to, jaki i te, te waty podane nie są, nie odpowiadają za samo rażenie, tylko odpowiadają za natężenie światła i pobór prądu, jeśli chodzi o te oświetlenie. sześćdziesiąt watów, jak ktoś założy sobie taką lampę owadobójczą na ogrodzie, no to po prostu musi sobie zdawać sprawę z tego, że będzie mu sześćdziesiąt watów brało przez każdą godzinę, tak? dziesięć godzin to jest sześćset watów, czyli na, można powiedzieć, że jakby miał na dobę jeden kilo, jedno, na dobę mo-, może się zdarzyć, że mu weźmie jedną kilowatogodzinę, no jakby tak długo pracowało, tak? Czyli, czyli nie wiem, jakie są dzisiaj stawki cenowe, złotówkę, dwa złote, półtora złotego. Nie wiem, jak to teraz będzie z tym prądem, z tym po tych zmianach, bo teraz weszły te zmiany Ma wszystko zdrożyć znowu. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie, no taka podstawowa lampka. Jeżeli ktoś ma mały stolik, mały namiot i uważa, że nie potrzebuje nie wiadomo czego, to warto sobie, przynajmniej u mnie działa. Warto sobie taką lampkę nabyć i można sobie ją, można sobie kupić dwie, wtedy jest czterdzieści złotych wysyłka za darmo i wtedy macie, i wtedy macie tak zrobione, że yy, możecie sobie postawić dwie lampki na stoliku, możecie sobie postawić u kumpla jedną, u siebie jedną, a możecie sobie postawić dwie naraz albo jedną yy, jednego dnia, drugą drugiego i co drugi dzień ładować, albo na, mieć drugą na zapas, jakby się kiedyś zepsuła. No na razie działa, mam ją, nie wiem, tydzień ją testuję, ponad tydzień ją testuję, więcej. I, i działa. Każdego dnia można powiedzieć, że działa, tylko tyle, że muszę ją po prostu ładować, że włączam ją jednego dnia i yy, w nocy i potem rano wstaję i idę do pracy, podłączam ją do ładowania, wracam z pracy, wyjmuję z ładowarki i następnego dnia w nocy znowu ją uruchamiam. No dobra, taki szybki materiał o takiej prostej zabawce, która o dziwo działa, bo <laughs> nie wierzyłem w to, że będzie działało i chyba z tego powodu ją tylko wziąłem i kupiłem. Eee, i, a i na koniec wrzucę zdjęcie jeszcze, jak to w nocy wygląda, bo, bo zrobiłem sobie takowe zdjęcie jakieś takie, żeby wam pokazać po prostu, jak to działa w nocy. Także jak kogoś owady denerwują, to można spróbować czy taką, czy taką lampką się ratować. A ta z Allegro, jak kupicie ją, będzie miała gwarancję najprawdopodobniej dwa lata, więc będziecie mogli ją zareklamować, jak się zepsuje. Tą z AliExpressu najprawdopodobniej będziecie mogli wyrzucić do kosza na śmieci. <clears throat> Także wybór należy już tylko i wyłącznie do Was. Do zobaczyska na następnym materiale. Witajcie, moi drodzy, w nocy. Zobaczcie, lampka świeci, działa, zabija pełno insektów. Zabiła już kilka tutaj robactw latających, komarów kilka. Musiałbym ją obrócić z drugiej strony, tam jest więcej. Ale w każdym bądź razie są takie, łącznie z takimi malutkimi. Taki test nocny zrobiłem. Więc wszystko na tą chwilę działa. Zobaczymy, jak długo będzie świeciła. Zostawiam ją do rana na oku. No i zobaczymy, co się będzie działo rano. Ile tam tego wszystkiego będzie. Wszystko skwierczy i śmierdzi, jak się łapią, więc wszystko działa. Na razie, kurczę, jestem aż zaskoczony, bo to aż nie wierzę w to, że, <laughs> że to tak naprawdę no działa. No.